W Kłodzku, w cieniu zabytkowej ulicy Kościelnej, kryje się legenda, która od pokoleń budzi niepokój mieszkańców. Ulica ta, z brukowaną nawierzchnią i średniowieczną atmosferą, owiana jest tajemnicą, którą niewielu odważy się zgłębiać po zmroku. Według podań w szesnastym wieku na miejscu dzisiejszej ulicy znajdował się niewielki cmentarz, na którym grzebano mieszkańców Kłodzka. Cmentarz był otoczony wysokim murem, a jego bramę pilnował klucznik, którego obowiązkiem było zamykanie bramy o zmroku, by nikt nie zakłócał spokoju zmarłych. Pewnej nocy klucznik zapomniał zamknąć bramy. Legenda głosi, że w wyniku tego zaniedbania dusze zmarłych opuściły cmentarz, niosąc ze sobą gniew i żal. Gdy klucznik zorientował się w swoim błędzie, było już za późno. Brama nigdy więcej nie dała się zamknąć, a duchy zaczęły nawiedzać okolice. Po śmierci klucznik stał się częścią tej klątwy. Ludzie zaczęli opowiadać, że w nocy na ulicy Kościelnej można zobaczyć jego cień z pękiem kluczy przy pasie. Klucznik przechadza się ulicą, szukając bramy, którą mógłby zamknąć. Słychać wtedy szczęk żelaza i ciężkie kroki, które milkną nagle, jakby nigdy nie istniały. Kilka lat temu młoda studentka imieniem Zofia postanowiła zbadać legendę klucznika. Uwielbiała historie o duchach i była przekonana, że to tylko przesadzone opowieści. Pewnego wieczoru, uzbrojona w aparat fotograficzny i latarkę, udała się na ulicę Kościelną. Ulica spowita była mgłą. Gdy Zofia dotarła na miejsce, zauważyła coś dziwnego. Latarnie, które oświetlały ulicę, zaczęły gasnąć jedna po drugiej. Nagle poczuła lodowaty dreszcz na plecach i usłyszała odgłos kroków za sobą. Odwróciła się, ale nikogo nie zobaczyła. Postanowiła iść dalej, choć jej serce biło coraz szybciej. W pewnym momencie przed nią pojawiła się postać z pękiem kluczy w dłoni. Jego oczy były puste, a twarz bez wyrazu. Zofia stała jak sparaliżowana, niezdolna do ucieczki. Klucznik podszedł bliżej i powiedział: „Zamknij bramę, zanim będzie za późno”. Zanim Zofia zdążyła odpowiedzieć, postać rozpłynęła się w powietrzu. Zofia nigdy więcej nie wróciła na ulicę Kościelną. Opowiadała swoją historię znajomym, ale większość uważała ją za wymysł. Jednak od tamtej nocy miejscowi znowu zaczęli słyszeć dziwne odgłosy: szczęk kluczy, kroki i szepty. Czy klucznik wciąż szuka bramy, której nie może zamknąć? A może jego legenda jest ostrzeżeniem, by pamiętać o przeszłości, która nigdy całkiem nie przemija? Jedno jest pewne. Ulica Kościelna po zmroku nigdy nie jest pusta.